Witam ciepło wszystkich widzów i zapraszam do wykonania kolejnego sznurka. Ten sznurek, który zaproponuję dzisiaj, jest troszeczkę szerszy niż poprzedni i będzie przypominał nieco drabinkę. A zatem zaczynamy. Tradycyjnie wykonuję pierwszą pętlę, którą zaciskam, a następnie wykonuję pięć oczek łańcuszka. To ostatnie oczko łańcuszka będzie podjęciem kolejnego rzędu. Teraz będę wykonywała słupki bez nawinięcia, a zatem wkłuwam się w drugie oczko łańcuszka. Tutaj jeszcze pokażę, podejmuję oczywiście dwie nitki po wkłuciu i wykonuję słupek bez nawinięcia. W następnym oczku też słupek bez nawinięcia. W następnym tutaj oczywiście też podejmuję dwie nitki i jeszcze jeden słupek bez nawinięcia. Czyli wykonałam cztery słupki bez nawinięcia. Teraz trzy oczka łańcuszka. Przekręcam robótkę w swoją stronę o sto osiemdziesiąt stopni i na ostatnim słupku wykonuję tutaj oczko ścisłe. Jedno oczko łańcuszka na podjęcie rzędu, przekręcam robótkę w swoją stronę o sto osiemdziesiąt stopni i na tej pętli z tych trzech oczek łańcuszka wykonuję cztery słupki bez nawinięcia. Raz, dwa, trzy i cztery. Teraz trzy oczka łańcuszka, przekręcam robótkę i na ostatnim słupku z poprzedniego rzędu wykonuję oczko ścisłe. Teraz jedno oczko łańcuszka na podjęcie następnego rzędu, przekręcam robótkę w swoją stronę o sto osiemdziesiąt stopni i na tej pętli z trzech oczek łańcuszka robię cztery słupki bez nawinięcia.
Trzy oczka łańcuszka, przekręcam robótkę w swoją stronę o sto osiemdziesiąt stopni i na ostatnim słupku z poprzedniego rzędu wykonuję oczko ścisłe. Jedno oczko łańcuszka na podjęcie następnego rzędu, przekręcenie robótki i na pętli z trzech oczek łańcuszka wykonuję cztery słupki bez nawinięcia. Trzy oczka łańcuszka, przekręcenie robótki i oczko ścisłe na czwartym słupku z poprzedniego rzędu. Jedno oczko łańcuszka, przekręcenie robótki, cztery słupki bez nawinięcia na pętli z trzech oczek łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka, przekręcenie robótki, oczko ścisłe na czwartym słupku z poprzedniego rzędu, jedno oczko łańcuszka, przekręcenie robótki i cztery słupki bez nawinięcia na pętli z trzech oczek łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka, przekręcenie robótki w swoją stronę i na czwartym słupku z poprzedniego rzędu oczko ścisłe. Jedno oczko łańcuszka, przekręcenie robótki w swoją stronę i cztery słupki bez nawinięcia na pętli z trzech oczek łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka, przekręcenie robótki i oczko ścisłe na czwartym słupku z poprzedniego rzędu. Teraz jedno oczko łańcuszka na podjęcie kolejnego rzędu, w którym na pętli z trzech oczek łańcuszka wykonujemy cztery słupki bez nawinięcia. Trzy oczka łańcuszka, przekręcenie robótki w swoją stronę i oczko ścisłe na czwartym słupku z poprzedniego rzędu. Teraz na pętli będziemy wykonywać cztery słupki bez nawinięcia, a zatem jedno oczko łańcuszka na podjęcie rzędu, przekręcenie robótki i w pętli cztery słupki bez nawinięcia.
I tak wygląda sznureczek. Takie oczka powstają, które w sumie tworzą drabinkę. Jeśli zależy nam na tym, żeby sznurek był szerszy, no to właśnie spróbujmy wykonać go w ten sposób. Mam nadzieję, że ten łatwy wzór spodobał Wam się. Jeśli tak, to zapraszam na kolejny film z tej serii.